Witam serdecznie w kolejnym odcinku Smaczne Podróże. Dzisiaj zabierzemy Was do Raby Castle i pokażemy, jak to wszystko wygląda. Ogrody, park i zamek. Na chwilę obecną jesteśmy w ogrodach i podziwiamy kwiaty i bąki. Mamy już koniec września, kwiaty jeszcze ładnie kwitną. Ostatnio też chcieliśmy zwiedzić ten zamek, ale przyjechaliśmy po trzeciej w niedzielę, gdzie ostatnie wejście jest w pół do i nie chcieliśmy po prostu płacić za bilety. Ale wtedy nie wiedzieliśmy o wejściówce rocznej, która kosztuje dwadzieścia dwa funty za osobę dorosłą i upoważnia właśnie do wejścia do wszystkich zakamarków zamku. Wszystkich udostępnionych oczywiście zakamarków zamku. O, orzech włoski. Ciekawe, czy są orzechy. A to tam jest orzech. Jakieś takie małe niedobitki. Bilet dla osoby dorosłej do zamku, ogrodu i parku kosztuje trzynaście funtów, więc kalkulacja była prosta. Przy dwóch wizytach bilet roczny już tam się zwraca. No pięknie, pięknie. Krzaki pięknie przystrzyżone. Tam dalej jakaś oranżeria. Już uważam, że było warto. Wielka monstera chyba. Tyle, co się znam na kwiatkach. Głównym powodem, dla którego chciałem tu przyjechać, są dwa stada. Jeleń czerwony, chyba szlachetny, z tego co się orientuję. Nie jestem fachowcem, ale tak mi się wydaje. I Daniele. Daniele i jelenie szlachetne. Tam w oddali ktoś sobie jeździ konno. Zamek, do którego za chwilę się udamy. Staram się tutaj przyjechać w maju, gdy wszystko rozkwita. Może być ciekawie. Pierwsze budynki na obecnym miejscu zamku powstały za sprawą Knuta Wielkiego. Ciekawostką jest, że wujkiem Knuta Wielkiego był Bolesław pierwszy Chrobry, który miał pomóc w najeździe na Anglię. Obecny zamek zawdzięczamy rodzinie Nevilles, która wybudowała go w czternastym wieku. Podobają mi się okna, nie wiem, czy to będzie widać, ale właśnie te szybki są pod różnym kątem. Myślę, że jest to raczej spowodowane pracą budynku, murów, niżeli celowy zabieg. Od siedemnastego wieku po dziś dzień zamek jest w posiadaniu rodziny Vane. Herbem rodziny są trzy złote rękawice na niebieskim tle. W zamku znajduje się imponująca gama dzieł sztuki, tekstyliów oraz mebli z Anglii i Europy. Sir Henry Vane starszy kupił Raby Castle, Barnard Castle od korony za osiemnaście tysięcy funtów. Myślę, że w tamtych czasach była to spora suma. Obecnie za tą sumę nie kupi się nawet połowy mieszkania. Widać, że lubili grać w karty. W ten sposób nie jeden lord stracił swój majątek. Z ciekawostek pokój ten był inspirowany Wersalem, a wykończenie go zajęło dwa lata. Niebieska sypialnia. No to już chyba jest pokój prawdziwy, królewski. Lordowski, no dobra. Po śmierci lorda Barnarda w dwa tysiące szesnastym roku zamek nie jest już zamieszkały, ale rodzina, krewni mieszkają w okolicy i przyjeżdżają tutaj świętować różne okazje. Wyobraźcie sobie sytuację. No jedziemy do domu dziadka. <laughs> Tutaj chyba służba dostawała sygnały, gdzie ma się zgłosić. Takie piękne jelenie trafiliśmy. Widzicie? <laughs> Piękne stado. Żeby nie było, że w odcinku nie ma nic smacznego. Kasztan jadalny. Tak wygląda. Najlepsze kasztany jadłem w Istambule. Najlepsze z tego względu, że jadłem je tylko raz w życiu. W tym odcinku byłoby to już na tyle. Na pewno tu wrócimy, ponieważ zobaczyliśmy tylko jedno stado danieli. Nie zobaczyliśmy jeleni szlachetnych. A to było głównie moim celem, ale już jestem wychodzony, nie mam siły. Ciepło, pić się chce, siku się chce. Trzeba iść się ogarnąć. Zainteresowanych zachęcam do subskrypcji naszego kanału i pozdrawiam. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.